Rozmowa dnia.
A gościem Sygnałów Dnia jest Andrzej Szejna, poseł Nowej Lewicy. Dzień dobry, panie pośle.
Dzień dobry, panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Tak jak powiedział redaktor Wydrych, pan pochodzi z Końskich, a zatem jest pan?
Koneczaninem.
A, dobra odpowiedź, jest pan przygotowany. W Końskich przed wojną była duża mniejszość żydowska.
Tak, to prawda i społeczeństwa ze sobą współpracowały pokojowo, godnie i to rzeczywiście jest ważne, ponieważ moja babcia Maria też w czasie wojny była zaangażowana w pomoc dla dzieci z rodzin żydowskich, a wiemy po prostu, że ta pomoc oznaczała ratowanie życia. Wspominałem o tym wspólnie z innymi, nazwijmy to, była nauczycielką i nie tylko, wspólnie z innymi koleżankami, tak?
Ukrywała dzieci żydowskie?
To była większa grupa pań, które prowadząc szpital, prowadząc taką można też ochronkę i wiele innych społecznych działań, ukrywały je jako dzieci polskie, tak? I to uratowało im, rozumiem, życie. A wspominam o tym dlatego też, że chyba tradycja pomocy w narodzie polskim, w społeczeństwie polskim jest żywa, bo dzisiaj widzimy to na własne oczy, jak społeczeństwo polskie zareagowało chociażby w sprawie uchodźców wojennych z Ukrainy.
To zaraz jeszcze do tego przejdziemy, ale panie pośle, bo to jest istotna sprawa. A czy babcia w takim razie jest uhonorowana tytułem Sprawiedliwego wśród Narodów Świata?
Nie, ona nigdy się o to nie starała i nikt o tym nie pomyślał w owym czasie. Ona już wiele lat temu odeszła. Natomiast pamiętam sytuację, gdzie kilka osób, chyba z tych, które rozumiem razem z koleżankami ratowały, przyjechały jej do tych Końskich, w których mieszkaliśmy, podziękować, tak? No ale to są takie mgliste moje wspomnienia. Prawda jest przekazywana, że tak to ujmę, rodzinnie, między pokoleniami. Więc ona mnie nauczyła też tego, babcia Maria, że trzeba ludziom pomagać i to jest nasz obowiązek, szczególnie w takich sytuacjach, właśnie w czasie wojennym. Pod tym względem była dla mnie wzorcem.
To skoro Końskie, to jeszcze jedno nawiązanie. To już przeszło do języka potocznego. W Końskich wygrywa się wybory. Dlaczego?
No to tak to się złożyło, że tak to jeden chyba z polityków wprowadził do tego języka naszej debaty politycznej, że wybory wygrywa się w Końskich. Ja w tych Końskich te wybory, te zaufanie również uzyskałem, czy to jako poseł do Parlamentu Europejskiego, poseł na Sejm. Jest to specyficzna też i nie miejscowość, i powiat, bo mówi się powiat końskie, powiat konecki, a miasto końskie, tak? Więc <laughs> no jeszcze jak rozmawialiśmy z panem redaktorem, tutaj trochę plotkując przed programem, w powiecie koneckim jest miejscowość Wiosna. <laughs> Co również dla lewicy i dla pogody.
A wiosny wciąż nie ma.
No wiosna jest w nowej lewicy przynajmniej, natomiast oczywiście jeśli chodzi o pogodę, to czekamy na nią.
Panie pośle, nawiązał pan sam do tej wizyty prezydenta Zełenskiego. Czytam na przykład w dzienniku hiszpańskim El País. Autor pisze tak: Polska jest kluczowym państwem dla przetrwania Ukrainy zaatakowanej przez Rosję. Podpisuje się pan?
Tak, oczywiście, że się podpisuje. To są dwa filary. To jest pierwszy filar, to polskie społeczeństwo, które zareagowało w sposób naturalny, porywem serca i za to wczoraj widziałem w sposób naprawdę godny i uznania podziękował prezydent Ukrainy. I drugie oczywiście to pewne występowanie w roli adwokata Ukrainy. Przy czym tutaj oczywiście główną rolę odegrał pan prezydent Andrzej Duda, bo co do rządu to ja bym miał wiele zastrzeżeń, zważywszy również na to, że w 7,5 roku rządów Prawa i Sprawiedliwości ani razu ani pani premier Szydło, ani pan premier Morawiecki nie złożyli wizyty oficjalnej w Ukrainie, bo to sprawdziłem nawet. Dopiero pierwsza wizyta była w lutym.
No ale premier Morawiecki był wspólnie z wicepremierem ówczesnym Jarosławem Kaczyńskim wtedy, kiedy było największe zagrożenie.
Tak, ale to mówimy już o momencie, kiedy wybuchła wojna, i w momencie, kiedy ta wojna na 2 czy 3 tygodnie przed jej wybuchem, ale wcześniej przez 7 lat ani pani premier Szydło, ani pan premier Morawiecki nie postawili swojej stopy podczas wizyty oficjalnej.
Mhm.
I ja mam do nich z tego, czynię do nich zarzut, bo zmarnowali ten czas. Już wtedy można było te relacje polsko-ukraińskie kształtować partnersko, już kształtować pewien sojusz, wiedząc, że zagrożenie ze strony Rosji jest realne w związku z agresją na Krym wcześniej, tak? Więc to jest to, ale
No ale to też pan odda, że już po wybuchu tej pełnoskalowej wojny to Polska budowała tę koalicję. Mówił zresztą o tym wczoraj prezydent Zełenski, koalicja czołgowa, teraz liczy na koalicję samolotową, tych samolotów bojowych. Uda się pana zdaniem taką koalicję międzynarodową zbudować?
ja rozdzielam tutaj zasługi, powiedziałbym, i pracę ciężką pana prezydenta Andrzeja Dudy, co do którego mogę wyrazić słowa bardzo naprawdę gorącego uznania za to, co robi, ale co innego oczywiście chodzi o rząd pana premiera Morawieckiego, ministra spraw zagranicznych.
No ale premier wczoraj też podpisał i też miał spotkanie z prezydentem i podpisano umowy między nimi i będą wspólne zakłady zbrojeniowe amunicji, co do amunicji.
Bardzo dobrze, no lepiej późno niż wcale. Zgoda, lepiej późno niż wcale. To jest raz. Dwa, mamy kłopot, no i też takie troszkę, wie pan, z jednej strony pan prezydent Duda razem z prezydentem Zełenskim wspaniałe wystąpienia na Zamku Królewskim, symboliczne. Ten zamek staje się takim symbolem walki o wolność. Przecież też również pamiętamy z czasów II wojny światowej. Powstanie warszawskie, powstanie w getcie.
Prezydent Duda, co jako polityk lewicy pan też na pewno doceni, nawiązywał nawet do Aleksandra Kwaśniewskiego.
Tak, prezydent w sprawie naszego bezpieczeństwa Ukrainy, tworzenia nowego ładu, prezydent Duda Występuje naprawdę z pełną klasą, profesjonalizmem jako głowa państwa, ale jak mówię, nie nadąża za tempem, którym mądrym on narzucił polski rząd, no bo to też ja nie bardzo mogę zrozumieć, jak można było przespać sprawę polskiego interesu polskich rolników zboża, które słusznie powinno być tranzytem przekazywane przez terytorium Polski do innych krajów, gdzie polska służba dyplomatyczna powinna również zadbać o nowe rynki zbytu, gdzie przecież Afryka, szczególnie północna, czeka na to zboże, bo inaczej grozi głód.
Mówił o pewnej tradycji postawy Polaków. No ale tak miało być, tylko wie pan dobrze wie, panie pośle, że jak jest wojna, to są spekulanci, to są ci, którzy chcą zarobić.
A tu sprawa zawalona.
No jakbym pana zapytał, no przecież to też wie pan, jesteśmy w Unii Europejskiej, to są decyzje całej wspólnoty, to są decyzje Komisji Europejskiej. A Lewica ma jakiś pomysł na rozwiązanie tego problemu teraz?
No, proszę pana, przede wszystkim, jak powiedziałem, to nie jest tylko temat tego, że ktoś nie przewidział, a przecież wszyscy ostrzegali, że będą płynąć kolejne setki ton przez terytorium Polski zboża, a pan jeszcze minister, wicepremier, minister rolnictwa stwierdził, że polscy rolnicy nie powinni sprzedać polskiego swojego zboża, ponieważ będą wyższe ceny w czasie żniw, a się okazuje, że ceny dzisiaj spadły o 30-40%.
W czasie żniw.
Oni mają do niego słuszny żal i on nagle w dniu wizyty prezydenta Zełenskiego rezygnuje z funkcji ministra rolnictwa, ale zostanie dalej wicepremierem z pensją i limuzyną.
No ale widzi pan, ja zapytałem o pomysł Lewicy, a pan recenzuje już byłego ministra rolnictwa.
No to to jest po prostu straszne. Pomysł lewicy, no bo trzeba zrecenzować i powiedzieć, jaki mamy stan, tak? I stan był taki, lewica by do tego nie dopuściła.
A pomysł Lewicy?
Po pierwsze, byśmy przy współpracy z Ukrainą postarali się kontrolować przepływ zboża przez terytorium Polski.
To na pewno.
Po drugie, no proszę pana, no
Ale jak kontrolować? Na wszystko trzeba mieć zgodę Komisji Europejskiej.
nie trzeba mieć żadnej zgody Komisji Europejskiej. Na granicy stoją celnicy polscy, stoją celnicy niemieccy.
Na kaucję też.
No, nie, proszę pana, ja ciągle słyszę ze strony polskiego rządu i ze strony szczególnie na przykład pana ministra Ziobry, że nie będzie nam komisja narzucała ani Unia Europejska czegokolwiek, przez co nie mamy środków z Krajowego Planu Odbudowy w miliardy idące straty dla Polski i kary, które są naliczane, ale jak trzeba zabezpieczyć interes polskich rolników i zabezpieczyć bezpieczny tranzyt zboża, między innymi również do krajów, które mogą być dotknięte głodem w Afryce Północnej, to okazuje się, że to komisja przeszkadza polskiemu rządowi. No po prostu złej baletnicy, no to rąbek o spódnicy, no.
Panie pośle, prezydent Ukrainy cytował Jana Pawła II, a pan jako poseł głosował przeciwko uchwale w obronie dobrego imienia. Żałuje pan tego głosowania?
Nie, ale absolutnie nie żałuję, dlatego że lewica w tej kwestii jest bardzo transparentna. Ja przypomnę tylko, że w 2005 roku, uznając zasługi Jana Pawła II, który wsparł rząd lewicowy SLD, w którym byłem wiceministrem akurat integracji europejskiej, wsparł rząd, bo rząd wtedy lewicowy wprowadzał Polskę do Unii Europejskiej, a Jan Paweł II powiedział, miejsce Polski jest w Unii Europejskiej, a Europa jest w Polsce.
Wsparł rząd? A nie, no to czy... <laughs> Ale to sprytne. Ale to nie tyle wsparł rząd, tylko Jan Paweł II wspierał dążenie Polski do Unii Europejskiej. To trochę jest co innego.
No ale wie pan, widzi, to znaczy, że to na tym polegała jego mądrość, bo on nie rozróżnia.
Ale, <laughs> panie pośle, ale wspierałby każdy rząd, który by zmierzał wtedy do Unii Europejskiej.
No dobrze, ale my byliśmy wtedy rządem i jako rząd, który wprowadzał Polskę do Unii Europejskiej, doceniliśmy jego Jego postawę, która nie była w smak wielu, można powiedzieć, politykom skrajnej, nacjonalistycznej prawicy, czy...
To prawda. Tu się zgadzam. A pan teraz przeciwko Janowi Pawłowi II, no.
Nie. I my wtedy, przypominam panu, zagłosowaliśmy, i to była większość sejmowa Lewicy SLD, za ustanowieniem dnia Jana Pawła II.
A teraz pan przeciw.
Ale teraz ja nie głosowałem w sprawie, nie, to nie było w obronie dobrego imienia, tylko głosowaliśmy w obronie ofiar księży pedofilii, wyjaśnienia tej strasznej zbrodni.
Obronie dobrego imienia. No jak, taka była uchwała. Kwestia interpretacji. Poseł...
Robienie z tego sprawy Jana Pawła II przez PiS jest tylko zwykłą polityką, a nie obroną dobrego imienia.
To nie tylko przez PiS, były marsze też. To do tego nawiążemy, ale to w części internetowej. Poseł Andrzej Szejna, poseł Nowej Lewicy, jest gościem Sygnału Dnia, ciąg dalszy naszej rozmowy na portalu Polskiego Radia, na Twitterze, Facebooku Radiowej Jedynki. Panie pośle, pan powiedział, że PiS tutaj niejako, pojawiały się takie głosy, że zapisuje Jana Pawła II do tego ugrupowania, no ale przecież pan widział też falę marszy, które przeszły przez Polskę. No jest pewien odruch.
No PiS?
Polacy nie chcą strącać autorytetu Jana Pawła II, nie chcą go strącać też z pomników.
Ale
To zapytam jeszcze konkretnie. Słyszał pan o tym, pomnik zdewastowany w Łodzi, pomnik zdewastowany w Stalowej Woli. Popiera pan tego typu akcje?
nie. Nie popieram, że dewastacji żadnych pomników, chyba że rzeczywiście dotyczyłoby sytuacji, w których ktoś był błędnie oceniony jako bohater, są takie sytuacje, można sobie powiedzieć, że społeczeństwa stawiają pomniki nieodpowiednim osobom. Na pewno nie należał do nich w owym okresie Jan Paweł II.
Czyli pana zdaniem Jan Paweł II, jego pomniki, ulice, aleje powinny zostać?
Absolutnie tak. Natomiast inną sprawą, którą naprawdę chcę, żeby ona tutaj wybrzmiała, jest to, że lewica domaga się zadośćuczynienia dla ofiar, szczególnie to są dzieci. I ja tutaj panu powiem, nie chodzi tylko o księży, którzy dokonywali tych zbrodniczych czynów, ale wszystkich innych. W Polsce ta sprawa nie była rozstrzygnięta. Ja chciałbym, żeby nasze dzieci bezpiecznie chodziły do szkoły, bezpiecznie, jeżeli chcą się modlić, chodziły się pomodlić, bezpiecznie chodziły do kina, gdziekolwiek i żeby państwo polskie je chroniło. A ja nie mam takiego przekonania, ponieważ do dzisiaj sprawy dotyczące na przykład księży i komisja na przykład do spraw walki państwowa, ja ją skracam jej nazwę, do spraw walki z pedofilią, nagle jej przewodniczący ustępuje, bo stwierdza, że on dzisiaj nie dysponuje tą siłą, żeby ją poprowadzić. To wszystko pokazuje słabość państwa polskiego i przeciwko temu protestowaliśmy i dlatego, wie pan, uważam, że
Ale nie tego dotyczyła ta uchwała. No, uchwała miała swój wymiar jednoznaczny.
ale to jest kolejne działanie PiS-u, że wprowadzamy, za przeproszeniem, słonia do składu porcelany i go wyprowadzamy. To nie chodzi o Jana Pawła II, tylko chodzi o Kościół katolicki, hierarchów, którzy w Polsce, i trzeba to rozróżnić, nie chcą się rozliczyć.
Ale Polacy to odczytali jednoznacznie. Został zaatakowany Jan Paweł II, papież, do którego dziesiątki, no miliony Polaków czują się wciąż przywiązane, wyszli na ulicę w obronie dobrego imienia.
Mieli do tego prawo, tylko ja, wie pan,
I ja podejrzewam, wie pan, postawię taką tezę, bo pan dobrze wie też, że są politycy lewicy i także wyborcy lewicy, którzy są z Kościołem związani.
Ja pamiętam,
Podejrzewam, że tam też byli wyborcy lewicy.
ale absolutnie byli, nie mam co do tego wątpliwości. Tylko ja pamiętam jeden z filmów o Janie Pawle II z aktorem Adamczykiem, dobrze pamiętam, tak?
Mhm.
I jest taka scena, w której zakonnica, martwiąc się o Jana Pawła II, mówi, no martwię się o waszą świątobliwość. Na to Jan Paweł II odpowiada, ja też się martwię o moją świątobliwość.
No tak, to sam papież cytował.
I ja myślę, że ja bym chciał, żeby się Jarosław Kaczyński i PiS przestali martwić o świątobliwość Jana Pawła II, zajęli się sprawami gospodarczymi Polski i nie uprawiali polityki na grobie Jana Pawła II, bo tak to dzisiaj widzę, a o tym powinni zająć się eksperci, historycy,
A to nie PiS zaczął. To musiałby pan te głosy potępienia kierować w stosunku do tych, którzy zaczęli, do TVN24, do portalu Onet.
ale prawda nas wyzwoli. Ja pamiętam wiele wypowiedzi też mądrych, takich jak jeden z rektorów, profesorów z Kielc, profesor Dudała, którzy mówili, że przecież Jan Paweł II twierdził, że prawda nas wyzwoli i że dzisiaj to, co robi Prawo i Sprawiedliwość, ja tylko cytuję księdza profesora, że to, co robi Prawo i Sprawiedliwość, to jest histeryczna, nie historyczna, tylko histeryczna obrona Jana Pawła II w celu zwiększenia swojego poparcia w sondażach politycznych.
A to jest inna kwestia, każde ugrupowanie może wykorzystywać aktualny kontekst, no ale to nie Prawo i Sprawiedliwość wywołało atak na Jana Pawła, tylko odpowiedziało na to. A zostawmy już ten wątek, bo to długo na ten temat. Panie pośle, takie głosy się odezwały też w Finlandii.
No jasne.
Finlandia została członkiem NATO, ale zarazem pani premier Marin przegrała tam wybory. I odezwały, także w publicystyce są takie głosy, że między innymi mówiła o tym przywódczyni chadecji fińskiej Päivi Räsänen. Powiedziała, że to było w nawiązaniu do tej obietnicy, która zresztą została zdementowana przez gabinet już byłej pani premier Marin, że za fińskie pieniądze Sanna Marin chce zabijać polskie dzieci. Mówi się o tym, że przez posłów Biedronia i Śmiszka pani premier przegrała wybory. A to socjaldemokratyczna polityka.
Po pierwsze, nie mieszajmy do tego pana posła Krzysztofa Śmiszka, bo on nie był wtedy z posłem Biedroniem.
Był. Był w czasie tej dekady.
Nie, wydaje mi się, że nie był.
Był, nawet zamieszczone było zdjęcie.
A, no to przepraszam, ale nie wypowiadał się na ten temat, może w ten sposób.
Absolutnie, na 100%. Ale był w czasie tej delegacji.
A był, no jeżeli był w delegacji, być może to w takim razie prostuję tą wypowiedź, ale on się na ten temat nie wypowiadał, bo to wypowiedź była umieszczona na Twitterze Roberta Biedronia i Robert Biedroń zdementował to, stwierdził, że doszło do nieporozumienia. Natomiast wie pan, ja powiem tak, ja stanę tu w obronie Roberta Biedronia, dlatego że jest to człowiek, który, no to wiadomo, ale chcę powiedzieć, że jest to człowiek dotknięty wielokrotnie i mową nienawiści, i różnymi sytuacjami, jako przedstawiciel LGBTQ i człowiek, który dzisiaj postawił sobie również za cel walkę o prawa kobiet, na świecie, w Polsce jest przewodniczącym Komisji do sprawy równego traktowania kobiet w Parlamencie Europejskim i on po prostu tą rozmowę zagaił, bo na każdym momencie, kiedy wyjeżdża, ja często z nim też uczestniczę w wizytach za granicą jako wiceszef partii do spraw zagranicznych, a on kieruje jako współprzewodniczący.
Nie dziwi mnie to.
I on zawsze te tematy porusza. Jemu na sercu leżą prawa kobiet, a szczególnie w Polsce z punktu widzenia lewicy one są naruszane, kobiety nie są traktowane równo i nie chodzi tylko o prawo do świadomego macierzyństwa i aborcji, ale w ogóle traktowanie w pracy, w polityce i w wielu innych sytuacjach, tak samo jak mężczyzn.
To panie pośle,
Więc Robert działał w dobrej wierze.
skoro no to jest pewnie kwestia interpretacji, już nie wchodzę w to, ale sprawa wywołana zresztą także, czy podnoszona przez Roberta Biedronia, przez posłów Lewicy na ostatniej konwencji, mowa o tym, żeby nie proponować babciowego, jak mówi Donald Tusk, tylko żłobkowe, w uproszczeniu budować bardzo dużo żłobków. Ale pan wie, że wiele matek właśnie woli ten kapitał opiekuńczy, rodzinny kapitał opiekuńczy, który jest proponowany już przez, czy już wprowadzony przez rząd, no bo wtedy mogą na przykład zatrudnić dodatkową osobę i ta opieka jest w domu, a niekoniecznie w żłobku. Dla niektórych matek ma to znaczenie. Czy wy trafiacie w punkt, jeżeli chodzi o postulaty lewicowe?
Wydaje mi się, że tak jak w przypadku, nie wiem, czy o tym będziemy rozmawiać, polityki mieszkaniowej, która dzisiaj jest, można powiedzieć, jednym ze słabszych elementów, albo w ogóle jednym z drastycznych elementów nieudanych Prawa i Sprawiedliwości, no bo tak samo dotyczy to polityki dotyczącej świadomego macierzyństwa i połączenia go z rozwojem i karierą zawodową kobiet. Trzeba budować różne filary, bo na przykład we Francji no to mamy jako wzorcowy model 2+2, a nawet 2+3 i takie żłobki, które powstają przy, nazwijmy to potocznie w Polsce, zakładach pracy, tak jak kiedyś mówiono, no bo wiadomo, że dzisiaj to nie są zakłady, to są firmy najróżniejsze, mniejsze, większe i tak dalej.
Przypracownicze, tak.
Przypracownicze, tak? To na przykład cieszy się dużą popularnością, bo
No we Francji to jest dużo dalej rozciągnięte, tam praktycznie jak ktoś ma trójkę dzieci, to nie płaci podatków, no tak to wygląda.
ta polityka powinna tak wyglądać, powinny być różne elementy, z których mogą skorzystać różne obywatelki, byśmy powiedzieli, różne panie, która z tych elementów bardziej jej pasuje. Ja uważam, że akurat kwestia żłobków jest tematem do rozwiązania, ponieważ żłobki profesjonalnie obsługiwane z profesjonalną staffem, czy tak powiem, czyli z profesjonalnymi, również z udziałem psychologów i dziecięcych, to jest naprawdę,
To na koniec, pan temat też wywołał, to na koniec też wypowiedź. 300 tysięcy mieszkań na wynajem, to proponuje Lewica. Ale co to zmieni? No po prostu będzie więcej mieszkań na wynajem. Niekoniecznie to co, że spadnie cena wynajmu, to o to chodzi?
no zmienia to też, nie tylko, ale też spadnie cena mieszkań, bo my po czasie, nazwijmy to socjalistycznym, kiedy to mieszkanie było takim marzeniem wielu osób, tak? Dzisiaj mówimy, no chciałbym mieć własne mieszkanie, ale są inne kraje, I przykłady. W Wiedniu mamy przykład, gdzie 60-70% to są właśnie tanie mieszkania pod wynajem z tanim czynszem i z tego ludzie korzystają i to jest dostępne na kieszeń każdego. A jak popatrzymy na Londyn, to panie redaktorze, a my dwaj byśmy się jeszcze złożyli plus pan, który tutaj i panie obsługują głos i nie starczyło nam wszystkim tutaj, jakbyśmy złożyli nasze pensje na kupno średniej wielkości mieszkania w Londynie.
I by nam nie starczyło.
Czyli znowu tak jak w przypadku oligarchów rosyjskich, więc znowu tak jak rozmawialiśmy o żłobkach, o babciowym, o innych, trzeba stworzyć kilka filarów, a więc mogą być dopłaty do kredytów, ale powinny być tanie mieszkania pod wynajem dla tych, którzy nie mają na przykład zdolności kredytowej, którym banki tego nie udzielą, którzy dopiero zaczynają pracę, a chcą założyć rodzinę.
Ale oligarchów rosyjskich stać.
Więc nasz pomysł jest uzupełnieniem rynku i również spowoduje to, że ceny mieszkań będą spadały i również ceny czynszów, ceny wynajmu będą spadały i to jest mądry pomysł, przykładem Wiedeń. I socjaldemokrata jako burmistrz Wiednia.
Jedna z propozycji programowych Lewicy, ta dyskusja na programy dopiero się zaczyna, my jesteśmy przecież dopiero w prekampanii, więc na pewno do tych propozycji Lewicy będziemy wracać. Andrzej Szejna, poseł Nowej Lewicy. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Była to rozmowa dnia. Udostępnij ją portal informacyjny polskieradio.pl.